Siemaneczko, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o nazwie Minecraft, oczywiście yy, Survival plus Orkowie. Na takim modzie gramy. Ostatnio zrobiliśmy Steamhammer, Orsis Warhorn, z tego co wiem to przywołuje wojnę i Spawn Mining Explosives. I jeszcze w dodatku Heavy Axe. To są dosyć spoko rzeczy. A więc no, mamy sobie sztabki żelaza i to z tego co pamiętam, no właśnie, złoto. Ale co chcę dzisiaj zrobić, to przetestować spa, no wiecie, Mining Explosives. Jestem ciekawy, co to zrobi. O, mamy flinta? Mamy flinta, mamy też no. Ym, a więc zróbmy krzesiwo. No i nie wiem, czy będę musiał podpalić te T N T, czy nie, ale się <laughs> boję go, bo nigdy takiego czegoś nie używałem. Ym, a więc no, chciałbym to przetestować, na pewno zdobyć jakieś więcej surowców, coś tego typu. Ogólnie oni... Przepraszam, ale pod drzewem się nie wolno kąpić. No wyjdź. O kurde, bo już jest noc? O cholipcie. Okej, lecimy. I możemy tutaj to przetestować. Słuchaj, zombie, chcesz na moim teście tutaj przy... przebywać? Dobrze, jak chcesz, to chodź. Wybuchnie to mniej więcej, chciałbym to tu. A, wybucha! Jo, wolno, jakie to było wielka <laughs> eksplozja! Jezu! Jezus Maria! <laughs> A wiem, co to robi, to odkrywa ci te... Oj, to jest do... Do kopania, dobra, a w sumie to się nam miedź przyda. Dobra, weź troszkę chlebka. Dobra, idziemy, idziemy. Halo? Musimy tutaj przejść, bo jestem ciekawy. Musimy troszkę poeksplorować ich. <laughs> To może być błąd, ale... Ale ja, jeżeli będę niezauważony, to może... Okej, niszczymy im mur. Niszczymy mur. O kurczę! Zauważyli mnie! No nie! No nie, no nie, no nie! No, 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 no nie, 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 zostawcie mnie! Ja tylko przychodzę tutaj yy, tym. Yy, jako... Dobra, wiecie co? Nie boję się was. Nie boję się was. No i dużo mi zrobiłeś, faktycznie. He? O kurczę. No i teraz akurat zaczynam miauczyć. <laughs> No, ale ja przed chwilą chciałem ci Molly pomóc, no. Teraz to ja walczę. Ej, zostaw... Wezmę to sobie. <laughs> Nigdy tego nie znalazłem w grze. Molly, cicho, bo... Chciałem ci pomóc, ale ty nie chciałaś wtedy. Dobra. Czym ty jesteś? Dobra, nie, nie będę z tym czymś walczyć.
Czy wy macie cokolwiek dobrego? Nie. Okej. <laughs> Okay. Test. Co to było? Okej, tam jest boss. To możemy potwierdzić. Już mamy potwierdzone, ale kupę tu mają. No ty by tutaj zostań. <laughs> Nie wyjdziesz stąd, nie wyjdziesz. Coś macie tutaj? Bo ja bym chciał okraść na przykład. A z bossem nie jestem jeszcze gotowy walczyć, ale ja wolę. Okej, nie żyjesz, nie żyjesz, nie żyjesz, nie żyjesz. To był stealth kill. Nie żyjesz, nie, nie żyj, nie żyj. Okej, dobra, dobra. Nie, nie widzi, mnie nie widzi, dobra. Dobra, nie żyj. Nie się samonuj, ty. Kurde, kto ci pozwolił? No, ukradniemy im trochę siana. Ale się wkurzą, mówię wam widzowie. Ale się wkurzą oni. Jak im ukradnę to siano. <laughs> Dobra, tam widzę znowu tego ma- magika. Czy przyjdziemy naokoło? Okej, jestem ciekawy, co tutaj skrywacie nam. Jakie sekrety posiadacie? Miałem nadzieję, że znajdę dzika chociaż, ale on zabiera więcej siana. Nie idziemy do... Oj, oj, oj. Może go zabiję w końcu? Jest! Co? Po co mi jest kamień? Ale kupę drobny. Myślałem, że jakiś totem nieśmiertelności mi dropnie. <gasps> Beczki, okradniemy ich z beczek. Dobra, szybko, szybko, szybko. Wchodź do domu, wchodź do domu, wchodź do domu, wchodź do domu. Co wy macie? Buraczki, weźmę, weźmę. Motyka niech będzie. Chlebek, no troszkę by się przydało. Kurczę, ale oni są biedni. Może ja im powinienem pomóc, a nie ich okradać, ale... Okej, okay, jesteśmy w y, głównej bazie, co oni tutaj posiadają? Y, kupę, dobra. O, w końcu coś dobrego. Chlebek, pyszny zawsze. Trochę więcej tego. Burak, szklanka, szklana butelka. Kolejna szklana butelka, ziemniaki do tego. Ej, no to nie, na, na ich ten budynek to, to trochę słabo, nie powiem, że nie. Um. Okej. Lecimy dalej z okradaniem ich siana.
Ha! A, ty kurde. No, nic nie będziesz tutaj ci pomagał, nikt ci nie będzie pomagał. Umierasz, umrzesz samemu i tak zostanie. <gasps> Jej, ciasto! <laughs> Specjalnie dla mnie, tak? To, to musiało być dla mnie. O Jezu, ale słabe. Ale powiem, ciasto mi się przyda. No bo dalej jeszcze pooglądam z siana. <laughs> Dobra, niszczenie i są. Dobra. Po udanym okradnięciem ich możemy wyjść. <laughs> Ale oni zostali dosłownie tak obrabowani teraz. Idź z naszym lutem. Um, zobaczmy na ile chleba, nie, na siana. O kurde. O kurde. <laughs> To naprawdę jest dużo, czekajcie. B, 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 B. Hmm. Da. Um. O nie, moje siano. Okej. Okej. Jezu! <laughs> Ile siana! To jest wszystko, co ukradliśmy im. Ej, <laughs> my jesteśmy bogaczami teraz. Mówię wam, widzowie. Możemy też zrobić berserk axe, ale nie. Nie wydaje mi się coś. <laughs> Dobra. Trochę siana żem zdobył. <laughs> um, mam więcej. Dobra. Skrzynia tylko na surowce. Lecimy, lecimy. Lecimy. No. Gdzie jest jakikolwiek ork? Wcześniej... A, już wiem, dlaczego ich jest mniej, bo ich okradliśmy z siana. Z ilu? Dziesięciu staków? To jest... <laughs> To było obrabowanie takie wielkie, że to szok. No. Okej, okay, czyli na dwa kryty leci ten mały. Rozumiem. Ile? Dwa. Dwie sztabki ametystu. Proszę. Mamy. I pierwszy raz w moim całym minecraftowym tym mamy lunetę, a więc o, możemy się, <laughs> możemy się teraz przyglądać do nich. Co oni tam robią? Co oni tam porabiają? Czy my też sobie mamy statuetkę? To naprawdę przybliża, patrzcie, pyk. O kurde. <laughs> Tu jest, ale tak dziwnie tak te tekstury działają wtedy. Tak mi się wydaje. Tutaj jest zombiak normalny, czy ten? Tak, to jest normalny, tu jest szkielet. I nie ma. I po co wziąłem teraz? O, okej, mamy diamenciki.
Dobra, nie bijesz mnie. Spidermanie, Spidermanie. Odczep się od moich pięknych diamencików, okej? Okej, to są moje diamenciki. Chodź, chodź. Kilka oby było. Nie no, jeden. Zawsze jak powiem, że było kilka, zawsze jest jeden. To jest jakieś zaklęcie. Znalazłem naszą bazę. Jezus Maria, ja naprawdę nie wiem, jak ja to zrobiłem. Jezu, jak ja daleko w tym cave'ie. Przecież ja przyszedłem z tamtej wioski tu. Rozumiecie to? Ja się zgubiłem tam pod ziemią. Eee, I teraz znalazłem właśnie wyjście i miałem nadzieję, że będę wiedział, jak wrócić i w końcu jesteśmy z powrotem. Jezu. Ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że stracę te rzeczy, co mam teraz, bo dosłownie już się tam zgubiłem w tym cave'ie, ale na szczęście znaleźliśmy w końcu drogę z powrotem. Więc no, to jest nasz koń. Chociaż go za dużo razy w sumie nie użyłem, to i tak się może nam później przyda. Ale mamy trzy diamenty. Razem siedem diamentów. Epicko, a nie ingot. To jest... A, to jest... Tak się zawsze mówi, że ingot? No teraz też nie wiem. Ale, ale okej. Ej, chyba możemy zrobić blok złota. Czekajcie, czekajcie, o, ile mamy złota? Najpierw zobaczymy. Czekajcie, mamy dwadzieścia złota. To możemy zrobić. Yy, potrzebujemy darnium, to mamy... To chyba... Czy to jest wszystko, co potrzebujecie?
Never toss a dwarf.
Eee, żelazo. Pff, nie to, tylko żelazo. Powinniśmy mieć żelazo, prawda? Mamy żelazo, na spokojnie z żelazem. Mm, to na blok musimy zamienić sztabki. No sztabki. Aha, bo ingot też są chyba sztabki. No tak, zapomniałem, że, że to jest po angielsku. I tu piszę, dobra. Cyk, blok złota. I powinniśmy móc... A nie, bo jeszcze musimy zrobić z tego dwa, prawda? Um. O, one-handed axe. Proszę, mamy to, mamy to. <laughs> Okej. Czyli to jest taki mały ten axe. Tak, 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 no tak, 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 tak spoko wygląda. Jeszcze chciałam zobaczyć.
Czy mogę to zabrać? Nie. Dwa. I teraz raz i dwa. To jest mniej więcej takie same jak Heavy Axe, mi się wydaje. Jest chyba nawet takie same. Czekajcie, i teraz przetestujmy, ile krytów w Heavy Axe. Czekajcie, raz i dwa. Tak, tyle samo. Okej. <laughs> Okay. Czyli Heavy Axe to jest jakby to samo co One-Handed Axe. Okej. Okay. Steam Hammer posiadamy, One-Handed Axe posiadamy. Tego, Berserker Axe. Jak to zrobić? Potrzebujemy to, to... No i to, to nie jest tak trudne. Gdybym zbierał tam po drodze w tym cave'ie te wszystkie żelazo, te całe żelazo, to mi się wydaje, że byli, byśmy dali radę. Catapult Boulder. O! Okej, czyli to potrzebujemy do katapulty. Tak, jeszcze samą katapultę potrzebujemy. O tym musimy pamiętać. To tak się czasem dzieje. Bo możemy zrobić dwa catapult boulders. Okej. Okay. Jak się sam catapult boulder robiło? Teraz muszę sobie przypomnieć. To chyba potrzebowaliśmy... Nie, samą katapultę, nie? To potrzebowaliśmy chyba z tego co wiem to. Sobie walimy. Potrzebowaliśmy z tego co wiem drewno? Ale... Ale mieliśmy chyba w innej skrzynce drewno. <laughs> Potrzebowaliśmy drewno, żelazo, tak mi się wydaje. Czekajcie. Teraz zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czekajcie, katapulta, katapulta. O, jest katapult. Yy, tak, mamy ten gear i katapulta. <laughs> Zdobyliśmy katapultę. Tylko teraz... Kurczę. To musimy to... Czekajcie, musimy zrobić porządek w swoim ekwipunku, bo... No, ale... O, tu mamy drugie wejście. Przejście, takie tylne. Okej. Chyba tak mi się wydaje, że... że ten, ale to jest nawet spoko góra. Yy, ej, poczekajcie, może będziemy mieli... Może tutaj nasze znajdziemy jakiegoś <laughs> dzika. Chciałbym. Chcę dzika. Może on będzie w jakichś lasach. Dzik, dzik, gdzie ty jesteś, dzik, dzik. Może to będzie gdzieś. Oby był. Może jakąś znajdziemy tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Nie zapomniałem nazwy. Jeszcze, ale możemy tego użyć jako bambusa, jako jakiś tam surowiec, coś tego typu. Z tego co wiem, to niedługo będzie update w Minecrafcie, że Że, że z bambusu będzie można robić te bloki, więc okej. Cocoa Beans przydacie nam się. Przydacie nam się. Ale okej. Mi się wydaje, że tutaj powinniśmy zakończyć nasz odcinek. I no, mam nadzieję, że wam się spodobał. Widzimy się w następnych i pa, pa.